Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie tablet Lenovo Tab Yoga 11. W nagraniu opowiemy sobie o aspektach technicznych tego produktu. Będzie też nieco o cenie, ciekawostkach i opiniach. Jeśli zatem interesują Cię wszystkie te informacje, to pamiętaj o tym, aby obejrzeć to nagranie do samego końca. Oprócz tego fajnie będzie również, jeżeli klikniesz w polubienie pod filmem i zasubskrybujesz mój kanał. Nie zapomnij również podzielić się swoimi spostrzeżeniami na temat tego urządzenia w komentarzu. A teraz przejdźmy już do szczegółów związanych z tabletem Lenovo Tab Yoga 11. A zacznijmy od ceny tego produktu, bo tutaj już na samym początku bardzo ciekawa informacja, a mianowicie Lenovo Tab Yoga 11 w sklepach kosztuje około 1600 zł, mniej więcej za tyle zakupicie właśnie ten produkt przez internet. A z tym również nie powinno być większych problemów, ponieważ ja osobiście natknąłem się na kilkanaście różnych ofert tego urządzenia w internecie, a zatem spore możliwości w tym zakresie macie, jeżeli chodzi właśnie o wybór, skąd dokonacie ewentualnego zakupu. Co do aspektów technicznych, o których na pewno warto wiedzieć, no to zacznijmy sobie od przekątnej ekranu, która oczywiście w tym przypadku wynosi 11 cali. A skoro jesteśmy już przy ekranie, no to może powiedzmy sobie jeszcze kilka słów o technologii wyświetlacza, która została wykorzystana w przypadku tego produktu, a mianowicie jest to technologia IPS, co w połączeniu z rozdzielczością wyświetlacza na poziomie 2000 na 1200 pikseli, jak i również w połączeniu z jasnością obrazu na poziomie 4 kandeli na metr kwadratowy może okazać się naprawdę ciekawą propozycją. Jeżeli chodzi natomiast o procesor, no to jest to procesor ośmiordzeniowy MediaTek Helio G90T. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy dotyczące pamięci, to w przypadku tego tabletu zadbano o odpowiednią ilość pamięci RAM, która w Lenovo Yoga Tab 11 wynosi 4 GB. Natomiast co do pamięci wbudowanej ma ona 128 GB. Do tego trzeba też zdawać sobie sprawę z tego, że tablet obsługuje kartę pamięci microSD, dzięki czemu jest możliwość rozbudowania pojemności nawet do 512 GB, a zatem pod tym względem zapowiada się to również niezmiernie ciekawie. Wśród innych istotnych niezmiernie informacji trzeba koniecznie powiedzieć o metodach i technologiach służących do komunikacji. Komunikacja w sprzęcie odbywa się przy pomocy 4G, ale również generalnie możliwe jest korzystanie również z innych technologii, takich jak Bluetooth w wersji 5.0 czy Wi-Fi Direct, a zatem dość kompleksowo zadbano o możliwości dotyczące komunikacji w tym urządzeniu. A zatem może teraz omówmy sobie jeszcze aparaty, które znalazły się w tym sprzęcie, a mowa tutaj o dwóch aparatach, o aparacie tylnym, jak i aparacie przednim.
Każdy z nich ma 8 megapikseli, a zatem bardzo dobrze, że zadbano dość solidnie właśnie o te elementy. Co do kwestii grafiki, to w tym przypadku skorzystano z procesora graficznego ARM Mali G76 MC4, który cieszy się dość przyzwoitymi opiniami. Co do obsługiwanych standardów dźwięku, tutaj nie ma jakichś większych zaskoczeń, ponieważ jest to standard Dolby Atmos. Myślę, że warto też wspomnieć o porcie, jaki znalazł się w tym urządzeniu, a mianowicie jest to port USB-C 2.0. Co do baterii, no to ma ona pojemność aż 7500 mAh, a zatem generalnie taka bateria może pozwolić na czas pracy sięgający nawet do 15 godzin, a zatem trzeba powiedzieć, że dość sporo, jeżeli chodzi właśnie o różnego rodzaju czynności, takie jak chociażby odtwarzanie wideo czy rozmowę. Czas ładowania takiej baterii powinien wynieść około 2 godziny, a zatem tak to mniej więcej prezentuje się, jeżeli chodzi o ten konkretny aspekt. Jeżeli chodzi o wymiary sprzętu, no to tablet ma około 25,68 cm szerokości, około 0,83 cm głębokości i około 16,9 cm wysokości. Waga tabletu Lenovo Yoga Tab 11 to około 650 gramów, a zatem tak to mniej więcej prezentuje się, jeżeli chodzi o parametry fizyczne tego urządzenia. Z takich dodatkowych informacji warto też wiedzieć, że urządzenie zostało wyposażone w ochronę IP52, zatem tak to mniej więcej prezentuje się, jeżeli chodzi właśnie o ten konkretny standard. Co do opinii na temat produktu, no to w internecie znaleźć można szereg bardzo interesujących i ciekawych opinii, wśród których chwali się ten produkt m.in. za bardzo dobrej jakości ekran. Mówi się także o sporych możliwościach w zakresie komunikacji i o wystarczającej ilości pamięci RAM. Niektórzy też cenią sobie ten produkt za bardzo atrakcyjny dla oka wygląd. A zatem tak to wszystko mniej więcej prezentuje się, jeżeli chodzi o Lenovo Yoga Tab 11. Ja przypominam jeszcze, że link do tego produktu znajdziesz w opisie mojego filmu. A tymczasem to by było wszystko w tym researchu. Dzięki za obejrzenie nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.